Trzydzieści dwa, jeden, trzy.
Akcja!
Na przykład te, te, ta, ta pozycja.
It doesn't work anymore, but...
Nasza historia y, miała ambicje, ja przynajmniej chciałem, żeby takie miała, y, żeby być zarazem historią indywidualną i wpisaną w ten polski los.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg, który jest źródłem wszelkiego dobra, niech będzie z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim. Znaczenie i wymowa tego filmu przez postaci, które w nim występują, jest właśnie taką mieszanką tego tradycyjnego polskiego, no jak się Polak w takiej sytuacji znajdzie, jak on stanie wobec tego trudnego problemu, jak on sobie z tym da radę, z obserwacją pewnych indywidualnych cech i, i, i po prostu takim pochyleniem się nad żywym i prawdziwym człowiekiem.
No w każdym razie ja zaraz wsiadam na rower, zdejmuję kurtkę, jestem w samym sweterku i będę jechała i, i, i udawała, że jest mi bardzo ciepło.
Czy Ola już przyjechała?
Już proszę.
Specjalista od statystów Sławek Cherubiński, który wybiera, jest w ogóle absolutnym mistrzem, jeśli chodzi o wybieranie ludzi z, o charakterystycznych twarzach. No i ja nie wiem, skąd on ich bierze.
Ej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowronek.
Wiktor, jak państwo widzą, nosi bardzo ładną czapkę. <laughs> Tak jestem ubrany, naprawdę. To jest człowiek kochający swoją rodzinę troszeczkę po pewnym wy, wy, wylewie. Przydarzyło się.
O, ojciec, pomóż. Nie, nie, ja, ja za potrzebą.
Posiedź tu.
Wiesz co, ty jesteś ciągle taki przystojny chłop.
Wspominam e, pana Romana Kłosowskiego, który był karny. Karny, to wielki aktor. To wielki aktor. I to jest tak, to jest ta tradycja, to jest ta, ten rodzaj dyscypliny kindersztuby i rzemiosła.
Tak?
Że obecny na planie, że przygotowany, że w pełni wchodzący w rolę. To miłe spotykać się na planie z mistrzami, miłe spotykać się z tymi, których kiedyś się oglądało w telewizji, a teraz człowiek został, e, że tak powiem, zaszczycony e, e, współpracą z tymi ludźmi. To miłe, to taka nagroda troszeczkę od życia.
W kostiumie. Taki, taki co przeżył. Rozumiesz? Tak naprawdę to dubler tam był, jakiś tam szesnasty
Nie paliłem pięćdziesiąt lat. Nie paliłem pięćdziesiąt lat. No dobra.